Maturzyści często mówią, jeszcze mam czas, jeszcze zdążę się przygotować. Brzmi znajomo, prawda? No to posłuchajcie, jak to się kończyło w historii. Chociażby Napoleon pod Waterloo. Marszałek Grouchy spóźnił się, Prusacy zdążyli na pole bitwy i Napoleon przegrał. Koniec jego panowania, a mógł zdążyć. Tak jak ty, mógłbyś zacząć uczyć się już teraz. Bitwa pod Hastings. Harold II zwlekał z reakcją, musiał bić się z wikingami, a potem Normanowie go rozbili, Anglia stracona. Zwlekanie kosztuje, ciebie może kosztować punkty na maturze. A druga wojna światowa i D-Day? Hitler opóźniał decyzję, alianci się umocnili, Niemcy straciły Europę. Każda godzina się liczy, serio. Zygmunt III Waza i Dymitriady zwlekał, aż Polska straciła szansę na wpływy w Rosji. Zwlekasz z nauką, a potem szansa na wymarzone studia może ci przejść koło nosa. Historia pokazuje, że kto się spóźnia, ten przegrywa, ale ty możesz wygrać, jeśli zaczniesz uczyć się do matury już teraz. W moim kursie masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby uczyć się skutecznie i nie zostawiać tego na ostatnią chwilę. Chcesz poznać szczegóły? Kliknij link w bio.